Cześć, witam w kolejnym odcinku Pełnej Chaty i zobaczcie, zaczynamy od wagaru. Faustyna nam proponuje pójście na wagary. Klub Nocny u Narwala? Dzieci? A niech idą, ja nigdy tego nie miałam. Zobaczcie, tu mi się łapka, piąstka się zrobiła, bo przesuwałam w wyposażeniu. I tak zostało, <laughs> coś się zbagowało. No to jesteśmy. Eryk poszedł na wagary z Faustyną do klubu. Dzieci. Ciekawe, czy w ogóle ich tutaj przyjmą, czy... Wy nie możecie pewnie nic sobie zatrudnić, zamówić, więc ja nie wiem, co wy chcecie tutaj tak naprawdę robić. Ale zobaczymy, nie ma tutaj gdzieś, co tu jest, taka jakieś karty? Nie, myślałam, a do góry? Nie, dzieciaki, co wy chcecie tutaj robić tak właściwie, bo ja nie rozumiem. Tańczyć chcecie? Podejdź tu razem. Zatrudnij obsługę. Panel sterowania, ustawienia radia. Może niech będzie pop. Dobra, ale zrobimy sobie na niską. Dobra, no tańczcie sobie razem, <laughs> może jak już chcieliście gdzieś wyjść. Czy tutaj o tej godzinie nikogo nie będzie, wy na wagarach. Patrzcie, jakie pląsy. Te kocie ruchy, ciekawe co z tego Eryka wyrośnie. Faustyna, tak samo zapomniałam ją przebrać, znowu przepraszam. Jaki bans, no nie wierzę, po prostu nie spodziewałam się tego po nim. Nie spodziewałam, zobacz jak się wczuwa, chyba mu się nudzi. A wredni są dla siebie. Nawiąż do elementu kultury masowej, dziecko. Skąd ty znasz takie w ogóle określenia?
Poznaj ją, w ogóle to jest twoja siostra przecież.
Yipso.
O, rozmawiaj o zabawkach. Faustyna jest wesoła.
Shisha.
Ale oni nie mogą się zorientować, że wy byliście na wagarach, więc musicie o 15 wrócić do domu. Ale wy tutaj, jak widzę, nic nie możecie zamówić, więc słuchaj, albo będziecie głodni, albo co, nie wiem, jak wam też. A ty masz potrzeby całkiem w porządku, więc luzik, ale w sumie to moglibyście się gdzie indziej wybrać niż do klubu, a to jakiś kosmita idzie chyba. Jeszcze bez spodni. Gdzie ty masz spodnie? A tutaj co tu jest? To jest chyba kawiarnia. Na wagara! Ej, jest coś takiego, ja nawet nie wiedziałam, <laughs> że jest możliwe, ale fajnie.
Orba Vana.
Tak, dobra, to bansujcie sobie.
Lu Ebodas.
I możecie, nie wiem, o, żartuj o chipsach.
Hannah
Dobra, hermetyczny dowcip. O, zróbmy sobie zdjęcie.
Shina Wolo.
Zrób zdjęcie z Faustyną. O, mamy DJ-a. A, dobra, myślałam, że usunęłam. Zrobimy sobie pamiątkową fotkę z tego wydarzenia. Anti! Wiecie, a tu telefon ten po lewej. Wiecie, do kogo jest podobna trochę Faustyna? Do Jenny z innej, taki jest serial na MTV, czy był, chyba już się skończył. I jest nawet podobna, tak mi się wydaje. Dobra, to robimy. Dobra, zobaczymy, może coś wyszło, będziesz miał <laughs> pamiątkę, słuchaj, z klubu. Dziesięciolatek poszedł do klubu. Udało się jakieś... Nie udało ci się żadnego zrobić, ale ty jesteś dziecko sierota. Nomen omen. Jeszcze raz, zdjęcie z Faustyną.
Dimis, Yugoslav. Aji.
Dobra. Faustyna bez rzęs. Musiała jej dorobić. Chyba jakieś wyszło, nie? Ty nawet całkiem nieźle warte, to normalne. To to jest? Nie wiem. No tańcz jeszcze. O. Teraz zrobimy im zdjęcie. O, tak muzyka niech będzie takie, o.
O. <laughs> Dobra. Co, dzieciaki, wy powoli możecie się już zbierać w sumie. A nie, jeszcze macie tutaj godzina 38, dobra. Ale wy pewnie będziecie głodni niedługo, przecież jest tutaj sami dorośli, dwójka dzieci. Jakbym takie coś zobaczyła, chyba bym padła. Idź siku. A to jest damska? A nie, no to co jest? Dobra, idziesz tutaj. A to kto to jest?
Oh, Lempima.
Adrian Mucha, dorosła, to jest Moira. Oj, żeby Moira nie widziała, bo doniesie. Moira by doniosła. Powiedzcie mi, co ludzie robią w klubie w poniedziałek o 14:00? O tej godzinie to jest się w pracy albo w szkole. No oni są na wagarach, a reszta? Wesołe bezrobocie? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Zdradź sekret. Nabijaj się z dorosłych. O, możesz się ponabijać z tych dorosłych.
Lazo.
Obejmij.
Oh, Yibs.
No nadal nie mogę przeżyć, że oni nie mogą sobie zamówić, nie wiem, chipsów chociażby. Wrzuć monetę. Nigdy tego nie robiłam, pokaż. Chodź tu, trochę przyspieszę, niech przyjdzie, bla, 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 bla. O, jest.
Boy.
Na szczęście. Ciekawe, czy ci to szczęście przyniesie. A co to jest? Obraz jakiś. Możemy to sobie zabrać? Jeśli mieli pieniądze. Celina ma piątkę, Cyprian piątka. Dominik ma szóstkę, no pięknie. Dominik niedługo też będzie miał urodziny, a my wracamy do domu, bo też musisz wrócić już, żeby nie było, że jesteś później. Wróciliśmy do domu. Ma takie nastrójniki, skoczne bity. Występ DJ-a. Wszyscy aż palili się do tańca. Nie wiem, czy tak będziesz się palił z radości, jak się ktoś dowie o tym, że ty byłeś na wagarach, no bo jak to tak? W międzyczasie tam przez chwilkę zmieniłam Faustynę, delikatnie, tylko stroje, bo wiem, tak wygląda ładnie w tej fryzurce, że ja ją zostawiłam po prostu ten warkocz, tylko zmieniłam jej trochę ciuchy. Kiedyś przy okazji wam pokażę, tu masz jeszcze Hannę w znajomościach. Dobra, to jakie plany na dzisiaj? Mamy poniedziałek. Niedługo nasze simy idą do pracy, w sensie Celina, czy ty masz dzisiaj pracę, czy masz wolne? O, dzisiaj masz wolne. To moja droga, możesz sobie poćwiczyć trochę grę na skrzypcach.
Ćwicz sobie. Aha, ty głodna jesteś, mogłam dać ci zjeść. Aha, i tu zmieniłam prysznic. Zamiast wanny jest prysznic. No bo tych wanien mamy tyle, a prysznic jest tylko jeden, więc postanowiłam, że u chłopców będzie również prysznic zamiast wanny. Cyprian, co ty robisz? Ty sobie grasz na komputerze. Wiesz co, ty może skorzystaj lepiej z toalety. Właśnie idź do góry. Weź szybki prysznic i ty masz chyba gitarę u siebie, tak. To podejdź tu i możesz sobie ćwiczyć na gitarze. Dominik, co ty tu robisz, dziecko? Jak się ty czujesz w ogóle? Troszeczkę głodny jesteś, ale tylko delikatnie. To dokończ sobie to brownie. Anka, natomiast ty się czujesz świetnie. Pokaż, co mamy w ogóle w lodówce. Coś jest zepsutego. To jest puste. Tu jak ładnie myje naczynia. On chyba coś czuje, że musi się jakoś teraz przypodobać. Miałam zmienić kanapę i chyba to zrobię za niedługo, po nagraniu myślę. Mamy trochę jedzenia, ale Anka, możesz coś upiec. Tak wszyscy się rzucili. Mogą być ciasteczka z cukrem. A ty też sobie weź to brownie zjedz. Też wam smakuje, wszystko jest jedzone, więc bardzo mnie to cieszy, nic się nie zmarnuje. Czemu ty jest... Aha, w szkole coś nie tak. Zobacz, jak ci ładnie idzie. Zaraz będziesz miała jak punkt. Gdzie ty masz to? Trzeci. No, widzisz, ładnie ci idzie. Nie jest tak źle. Anka robi, ty grasz, ty też będziesz grał. A ty masz dopiero pierwszy poziom. Jesteś trochę śpiący, ale to dopiero 16, więc pójdziesz do wieczora, wytrzymasz. A, dziękuję wam bardzo za komentarze odnośnie lampki. Znalazłam, jest. <laughs> Mamy tutaj lampkę w pokoju. Już mam nadzieję, że te potwory dadzą nam żyć. Właściwie to naszym chłopcom dadzą żyć i zarówno w sumie wszystkim, bo oni jak już mieli potwora, to... Tyle macie... Toalet... Aha, ty chodzisz za nim, dobra. Chcecie porozmawiać, a nie moglibyście w coś pograć? Nie macie żadnej zabawy? To jest nadal ten błąd? No tak, niestety. Bez sensu. Anka, ty w ogóle co upiekło? Jest! Wyczyść blat i bierzemy się za rzeźbę. Zrób mebel. Zrób lustro. Co to za brudne tutaj? Nie zamień. To najpierw nie wyczyść. Najpierw napraw, potem wyczyść, a na końcu dopiero zrób mebel. O, w tej kolejności. Celinka, Celinka, ty musisz iść jeść coś. Weź sobie coś z lodówki porządnego, weź sobie to spaghetti. I mogłabyś się wykąpać również. Weź sobie szybki prysznic.
Cyprian, ty też mnie weź sobie coś do jedzenia. O, weź sobie tą tilapię i później odrobisz lekcję. Gdzie tu spanie? Co to za spanie? Lekcje. O, powieś sobie zdjęcie razem z Faustyną, które masz. O. Dodaj ramkę. Może jakiś filtr, jakiś jasny. O! Super. Zobacz, jakie masz ładne zdjęcie teraz nad łóżkiem. I Dominik, ty też byś mógł zrobić lekcję, kochanie. Odrób. Anka już jest? Jest. No, super. No i w ogóle aparat, który dostała od swojej mamy. Właśnie tym aparatem robiła jej zdjęcia, to tutaj. Dlaczego ty w ogóle jesz w gabinecie? W ogóle ten gabinet musimy też wyremontować, bo mi się nie podoba. Szczególnie te firanki tutaj mi się nie podobają. Już przestań grać.
Duba.
Dobra, Anka robi... A co to za brudne chwile? <laughs> A co ty jesteś za cechy, że czujesz się taka wypalona? Nieangażująca się, oszczędna, porywcza, śmiała, żyłka handlowa. A to nie wiem, czemu ty jesteś taka spięta, no sprzątać trzeba. O, się dygłaś, biedna.
Shorg. Yes, knees.
O, i taki ma następny strój, nie wiem, czy widzieliście. Taki, wiecie, ona w ogóle ubiera się bardzo normalnie, żadnych jakichś wyzywających ciuchów, żadnych dużych dekoltów, szpilek na co dzień. Nie, wszystko jest takie, widzicie, na luzie. Wygodne ma być przede wszystkim, wygodnie.
Ow. Oh.
Co jesteś taka zła? Aha, <laughs> przez te spaghetti. A, bo ta potrawa wpływała na samopoczucie. A, no proszę. Dobra. Ty jeszcze ćwicz, bo ty chcesz zostać skrzypaczką. Dlaczego ty, dziecko, śpisz o tej godzinie? Dlaczego się drzesz w ogóle? Weź sobie coś zjedz, sobie weź tę rybkę. Tu też możesz sobie coś zjeść, Dominik. Wszyscy będą teraz jeść. Dobra, dobra. I Anka tutaj już kończy.
No.
Niedługo pewnie będą rachunki, ale mamy te 20 tysięcy, myślę, że jakoś sobie poradzimy. Anka musi to trochę nadrobić teraz, bo ty nie chodzisz do pracy. W sumie mogłabyś iść do pracy, bo już nie mamy żadnego małego dziecka. Simy nasze potrafią się zająć same sobą i to by nam było, ale... O, zobaczmy, co ty tutaj stworzyłaś nam. Lustro. O, nawet całkiem nieźle warte. Opłacało się robić. Dobra, no to weź zrób coś jeszcze. Zrób mebel. O, półkę ścienną możesz... A, dobra, półka ścienna może być.
Patrzcie, jak ona tutaj pasuje do tego pokoju, nie? Pięknie, po prostu pięknie. <laughs> Dobra, ćwicz tutaj sobie ze spokojem. Odrabiasz lekcję, odrabiasz. A to jest czyja praca domowa? Pewnie Celiny, co? No. Celina ma gdzieś zadanie domowe, pewnie nie będzie robiła. <laughs> Eryk tu jest, a Dominik, co robisz? A Dominik, siedzisz tutaj. Dlaczego nie zjadłeś znowu? No właśnie. Pokaż, czy ty w ogóle możesz coś sobie wziąć, czy nie. Szalona impreza. Tak, chcemy iść. Zgódź się i wybierz simów. Bartek. Weźmiemy sobie Cypriana. A w sumie Anka też może iść. Dobra. Tak, wzięliśmy sobie jeszcze Ankę. Dzieciaki mają opiekę. Przyszła opiekunka. Więc mogą sobie tutaj przyjść na imprezę. Dlaczego nie? Możecie sobie potańczyć.
Russia. Where?
Weź sobie zamów drinka. Czy widzicie tego ducha, który tutaj przyszedł? Moment, moment, bo mam wrażenie, że to po prostu... Ale nie, nic takiego drogiego. Weź sobie piwo. Widzicie?
Krenka. Wex Harvin.
Widzicie, kto tu przylazł?
Spanavar. Skooma Tube.
Oj, chyba już jeszcze nie wypili, a już mają zwidy.
Jasa.
Nor Sabina.
Ishi. Benuza.
Nie, to jest, wiecie co? To jest chyba impreza dla narkomanów. Po prostu po dopalaczach.
Ninja. Bay.
Po prostu nie wierzę w to. Weź, zostaw tego ducha, dziewczyno.
Wizard.
Daj sobie z nim pogadaj. Czemu nie? W związku z tego nie będzie, ale możecie porozmawiać.
<laughs> Whiffaloy.
<laughs> Wy zaraz musicie iść do domu, nie? Ta, ale...
Pepsi. Carbo.
Malade.
No tego bym się po niej nie spodziewała, że ona tak pląsa. <laughs>
What?
Waksa.
No to weź go poznaj, jak już do ciebie zagadał.
Oh, Vigoya.
Bove.
Młoda dorosła, a ty nie masz kogo do poznania, tak? Żadnej nastolatki tutaj nie ma,
Yanafe Wapini.
żeby poznać.
Yeftime Apasani.
Nie, no ale to mnie rozwaliło akurat. <laughs> Hanka przyszła, jest duchem, nie wierzę. Że ona leży na cmentarzu teraz.
Bara.
Yibsy.
O. Ale o 12 idziemy już do domu, bo nie ma tutaj za dużo co robić.
Wogrichov? Vorba.
Dobra. Idziesz sobie potańczyć, pooglądać. Zaraz idziemy do domu, no bo tutaj nie ma co tak naprawdę. W ogóle, dlaczego ty się nie ubrałaś na imprezę? Już mogłaś pokazać chociaż, jaki masz strój na imprę. O, na przykład taki z dekoltem. Mówiłam, że nie ma dekoltów i obcasów, ale na imprezę jak najbardziej. Zobaczcie, taka biała, po prostu tylko złote dodatki. No, jest trochę żyleta, nie? Weź, możesz z nim pogadać.
Kuntura.
Z nim możesz pogadać, to nie jest twój ojciec. <laughs> To jest ojciec Cypriana.
Nuloy.
Więc jak najbardziej możesz sobie z nim porozmawiać, czemu nie?
Lenla.
Dag Dag. Lumbik Jarl.
Descos?
Yeah.
Ushipora. Deful.
Bempi
Tanishka Luma.
Dobra, zaraz kończymy imprezę.
Nardibor.
Już mieliśmy o 12 niby. Co ty jesteś taki? Zadbaj o siebie.
Empe Chilo.
I ty też zadbaj o siebie, dziecko.
Tour. Nardul.
Dobra, koniec imprezy.
Jim Whips.
Do domu.
Manasi Waba.
Wszyscy trzech.
Jumba.
Ty musisz iść spać, bo ty do pracy rano idziesz. Do spania. Ty się już położyłaś, widzę, dobra. I Ania, dobra, ty też idź spać, już nic nie jedz. Dzieci, dlaczego wy nie śpicie? Co ty robisz? Do spania, oboje. Już. Mimo że czują się dobrze, ale to jest taka godzina, w której się śpi, a nie się łazi. A to jest chyba włączone, prawda? Cały czas. Ja ją tutaj zmieniłam kolor i intensywność na taki ciemny, wiecie, granat, żeby to było tylko zapalone, ale żeby nie dawało za dużo światła, bo jednak to jest noc. Dobra, no to wszyscy śpią, a my widzimy się rano. Cyprian wstaje, za dużo nie pospał, ale idzie do pracy. No już idzie, dobra. Mam nadzieję, że wysikasz się w robocie. Tu niedługo też będą wstawać wszyscy. Weź ty się postaraj trochę. Już ci dużo do awansu nie brakuje.
Chłopcy też już wstali, wyspani całkowicie. Ty pod prysznic i na jakieś śniadanie. Może sobie płatki zjedz. O. I Eryk tak samo. Zjedz sobie płatki na śniadanie. O. Dziewczyny jeszcze śpią, chociaż Celina musi już wstawać w sumie. Bo ty byś musiała też iść do toalety. I też sobie zjedz płatki dzisiaj na śniadanie. Będą tylko na szybko rzeczy. Takie o. Jak się śpiewa. <laughs> Dobra, Anka jeszcze też chwilę i będzie, myślę, że wstawała, sama się obudzi. Zmieszaj. Jak to pogorszenie oceny średniej? No co? Znakomitą robotę i ty chyba nigdy nie dostaniesz tego awansu. Weź sobie, też weź płatki, jeszcze zdążysz zjeść to śniadanie. Nie, spaghetti nie, spaghetti zostaw na potem. Anka, jak wstaniesz, to weź sobie kąpiel i również zjedz sobie coś na śniadanie, ale ty możesz sobie coś zrobić. Zrób sobie sałatkę owocową i weź tutaj dokończ półkę, a dzieciaki zaraz zbierają się do szkoły. Chociaż Celina chyba dzisiaj nie idzie do szkoły. Przypominam, Celina jest buntowniczką, nie lubi szkoły, więc ona do szkoły dzisiaj nie idzie, zostaje w domu. Tak, szkołę ma tutaj słabą i tak. Ona woli iść do roboty. Nie, Celina dzisiaj zostaje w domu. Myślę, że może z nią gdzieś pójdziemy. Jeszcze nie wiem. Anka jeszcze śpi.
Harsakan Garnoosh. Hippawa.
Zobaczymy, jak to będzie.
Ah.
Dobra, dalej. Jeść to... Miałeś płatki jeść, już zjadłeś?
Arbany. Boucharp Kuminao.
Ten już na telewizorze. Ty nie idziesz do szkoły. Tak. A w ogóle to się przebierz ten drugi ciuch. O. Właśnie. I jesteś jeszcze głodna, to dojedz tę tilapię, żeby się nie zmarnowała i sprzątnij wszystko. To jest w ogóle chyba Cypriana.
O, i wszyscy wiedzą, co mają robić. Wy możecie sobie zdobywać przyjaciół, bo wam się to przyda. W sumie Cyprian. A ty czemu nie poszedłeś do szkoły? Idź. Ty w ogóle jesteś dziecko. Dobra. I też sobie zdobywaj przyjaciół. Dobra, Anka się kąpie. No nic, i to by było chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych. Pamiętajcie, decyzja na końcu. Pa!